Dzień dobry Państwu, Paweł Puzio, Dzień Wschodzi, Dziennik Wschodni. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Krzysztof Hetman, europoseł z Lubelszczyzny. Z Lubelszczyzny?
Też.
Też.
Z Polski.
<laughs> Polskie Stronnictwo Ludowe, lider regionalny i lider krajowy.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie europośle, chcieliśmy porozmawiać o kilku tematach, ale przede wszystkim tematem jest Mercosur. Zawiązała się albo zawiązuje się koalicja państw, które są przeciwne temu paktowi handlu, wolnego handlu z Ameryką, z państwami Ameryki Środkowej i Południowej. Na jakim etapie jest ta koalicja?
Znaczy, od razu chciałbym powiedzieć, że to nie jest tak, że wszyscy a priori są i ta koalicja, która się zawiązuje, tak zwana ta mniejszość blokująca tą umowę, to nie jest tak, że wszyscy są przeciwko zawarciu takiej umowy z tymi krajami Mercosur z Ameryki Południowej, ale są przeciwni, tak jak my, Polska, my także jako Polskie Stronnictwo Ludowe, jesteśmy przeciwni takiej umowie, która na starcie powoduje, że jedni już liczą zyski, a inni liczą straty. Po prostu ta umowa w tym brzmieniu i w tej wersji, która jest na stole, jest po prostu nieuczciwa, szczególnie jeśli chodzi o beneficjentów, jeśli chodzi o konsumentów, jeśli chodzi o przedsiębiorców, rolników po stronie europejskiej. Jaki jest stan gry, pan redaktor zapytał. Jesteśmy w momencie takim, w którym zwolennicy tej umowy, tutaj prym wiedzie pani Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, od jakichś 2-3 miesięcy próbuje za wszelką cenę podpisać tą umowę. Miała nadzieję, że zrobi to 20 grudnia na szczycie w Brazylii. Nie udało się, ponieważ 2 dni wcześniej Rada Europejska nie wyraziła zgody na tą umowę. Tutaj zatrzymam się na moment, zrobię dygresję. Aby ta umowa weszła w życie, potrzeba zgody dwóch instytucji. Rady Unii Europejskiej, czyli tam, gdzie zasiadają premierzy bądź reprezentują ich ministrowie bądź ambasadorowie, i Parlamentu Europejskiego. Ta pierwsze ciało, które się spotkało, czyli Rada Europejska, 18 grudnia nie wyraziła zgody na podpisanie tej umowy. Ma się spotkać 9 stycznia i wtedy będzie podjęta kolejna próba, aby tą umowę Rada Unii Europejskiej zatwierdziła. Do tego czasu mamy możliwości budowania tej mniejszości blokującej, natomiast Parlament Europejski wypowie się na ten temat w drugiej połowie stycznia, natomiast po decyzji Rady 9 stycznia, 12 stycznia pani Ursula von der Leyen ma nadzieję, że w Paragwaju będzie mogła tą umowę podpisać. Dodatkowo trzeba jeszcze powiedzieć, że w tej chwili gra toczy się już nie tylko o zapisy tej umowy, ale o tak zwane klauzule bezpieczeństwa. Komisja Europejska po ogromnych protestach, przede wszystkim Polski, Francji, Wyszła w październiku tego roku z propozycją tak zwanych klauzul bezpieczeństwa, czyli mechanizmów bezpieczeństwa dla europejskich, w tym także polskich rolników, które miałyby ich chronić przed negatywnymi potencjalnymi skutkami tej umowy. I to, co Komisja Europejska położyła na stole, dla nas w Parlamencie Europejskim było nie do zaakceptowania, bo uważaliśmy, że te mechanizmy bezpieczeństwa są zbyt słabe. Podjąłem próbę, niektórzy uważali, że jak Don Kichot w walce z wiatrakami, aby odwrócić tą sytuację i zapisać takie mechanizmy w tych klauzulach, które w większym stopniu, przede wszystkim w sposób skuteczny będą chroniły polskich i europejskich, co oczywiste, rolników. Wszyscy uważali, że to w ogóle nie ma sensu, że to i tak już ten walec przejedzie, umowa zostanie podpisana, takie klauzule zostaną zaakceptowane, ale udało mi się stworzyć taką nieoczywistą koalicję. Nazywam to koalicję nieoczywistą, ponieważ złożoną z posłów krajów, których rządy formalnie, przynajmniej deklaratywnie, popierają tą umowę. To jest Irlandia, to są posłowie z Rumunii, z Holandii, z Belgii oczywiście, z Francji, także z Włoch. I co się wydarzyło? I w Parlamencie Europejskim, po tym jak wypracowałem poprawki do tego rozporządzenia dotyczącego klauzul bezpieczeństwa z przedstawicielami związków branżowych rolniczych, za co chciałem im bardzo serdecznie w tym miejscu podziękować za tą wspólną pracę i oczywiście z ministrem rolnictwa, panem Krajewskim, tutaj prym wiódł pan minister Adam Nowak, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Te poprawki najważniejsze, które zostały złożone, gdzie udało się zbudować tą koalicję nieoczywistą, zostały zaakceptowane. Ku ogromnemu zaskoczeniu i zdumieniu zwolenników tej umowy. Okazało się, że w Parlamencie Europejskim jednak poziom zdrowego rozsądku jeszcze jest na odpowiednim poziomie.
<laughs> To nie jest takie oczywiste, wiem.
Co nie jest takie oczywiste, wiem, ale ten poziom zdrowego rozsądku jest na odpowiednim poziomie i większość posłów poparła te złożone poprawki. Mógłbym długo o nich mówić, wiem, że nie mamy tyle czasu. Powiem o jednej, najważniejszej dla środowisk rolniczych, ale w ogóle uważam, że takiej, która powinna być oczywista i powinna być taką podstawą do tego, żeby była uczciwa konkurencja. Wzajemność w procesie produkcji.
Mhm.
Chodzi o to, że tu w Unii Europejskiej wycofujemy pestycydy, środki ochrony roślin, tłumacząc to, że to są rakotwórcze substancje, tak, wpływają negatywnie na nasze zdrowie, zdrowie konsumentów i to jest okej. No, jeśli są dowody na to naukowe, że tak jest, dobrze, wycofujemy. Wycofujemy także antybiotyki w procesie produkcji zwierzęcej. Tylko problem polega na tym, że w Brazylii, w Argentynie, w Paragwaju te antybiotyki, te środki są dopuszczone. I kłopot jest taki, że w momencie, kiedy tamci rolnicy będą mogli stosować te środki, a nasi nie będą mogli, to na starcie nasi są na straconej pozycji, bo wyprodukują drożej. Po prostu wyprodukują drożej i nie będą w stanie konkurować z tamtymi rolnikami.
Dokładnie tak.
I tą wzajemność udało się wprowadzić do tego rozporządzenia. Niestety zwolennicy tej umowy nie powiedzieli ostatniego słowa, bo to w ogóle ta sprawa od 2 miesięcy jest jak roller coaster. Ja się czułem jak ten biblijny Dawid, co walczy z Goliatem. I jak na razie Dawid wygrał z Goliatem, tak jak w tej przypowieści biblijnej. Natomiast po tym, jak Parlament Europejski zaostrzył te klauzule bezpieczeństwa, czyli zrobił je bardziej skutecznymi, Rada Europejska w porozumieniu z Komisją Europejską postanowiła je rozwodnić. Także przy pozwoleniu dwóch osób, które z Parlamentu Europejskiego nas tam reprezentowały, czyli Niemiec i Hiszpan, czyli dwa kraje, które są absolutnie za wejściem tej umowy w życie. Więc mamy dzisiaj ostre przeciąganie liny. Przed nami jest posiedzenie Rady Unii Europejskiej, tak jak powiedziałem, 9 stycznia. W drugiej połowie stycznia mamy posiedzenie Parlamentu Europejskiego. Dodatkowo jeszcze na to wszystko nakłada się wniosek, którego jestem współautorem z taką grupką posłów, która się zawiązała jeszcze w ubiegłym roku w sprawie tej umowy, czyli skierowaniem tej umowy do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Parlament Europejski ma taką możliwość, aby skierować tą umowę, żeby Trybunał Sprawiedliwości dokonał oceny zgodności zapisów tej umowy z prawem, jakie obowiązuje w Unii Europejskiej. My mamy oczywiście wątpliwości co do tego, popartą opiniami ekspertów. Haczyk polega na tym, że jeśli znaleźlibyśmy większość w Parlamencie Europejskim dla takiego wniosku, nad czym pracujemy, i taką większość mieliśmy jeszcze w listopadzie, bo ten wniosek miał być już głosowany w listopadzie, ale z powodów politycznych został zdjęty z porządku obrad, dlatego że zwolennicy wiedzieli, że ma ogromne szanse, żeby przejść. Ale haczyk jest na tym, że gdyby udało nam się skierować ten wniosek do Trybunału Sprawiedliwości, to do momentu rozstrzygnięcia przez Trybunał Sprawiedliwości zatrzymuje się proces przyjęcia tej umowy, a średnio proces rozpatrywania wniosków w Trybunale Sprawiedliwości to jest 2-3 lata. Więc mamy tutaj istny galimatias, grę na najwyższym takim politycznym, europejskim poziomie, ale nie ukrywam, że mam taką osobistą satysfakcję z tego, że coś, co wszyscy uważali już za rzecz, która się stanie, udało się jednak tutaj spowodować, że nastąpiła i dyskusja, i zmiany. Udało się wstrzymać przyjęcie tej umowy. Nie ukrywam, że była to taka trochę polska szarża ułańska lub lubelsko-ułańska, ale...
Lubelska wręcz, bo i pani europosłanka wcisło, i państwo ministrowie, pani Gromadzka, pan Czerniak też chyba uczestniczyli w tym procesie.
Tak jak powiedziałem, Ministerstwo Rolnictwa uczestniczyło w tych rozmowach. Miałem, jeśli chodzi o wypracowanie tych poprawek do tych klauzul bezpieczeństwa, tak jak powiedziałem, były dwa spotkania, musieliśmy to zrobić błyskawicznie, ponieważ mógłbym tu długo opowiadać, w Parlamencie Europejskim dano tylko 24 godziny na to, żeby złożyć poprawki. I myśmy musieli szybko zrobić takie spotkanie online ze związkami branżowymi. Wtedy uczestniczył w tym spotkaniu pan minister Nowak. Później spotkaliśmy się już osobiście w Ministerstwie Rolnictwa. Też pan minister Nowak w tym uczestniczył.
Skąd taka determinacja zwolenników albo koalicji pani von der Leyen, żeby tą umowę podpisać? Nie, ja rozumiem, że Hiszpanie, zaszłości historyczne, Niemcy, no też bym to zrozumiał, bo Chile i emigracja <laughs> ostatnich lat. <laughs> Ale skąd?
Znaczy, w tej chwili mam takie wrażenie, że po pierwsze wszyscy chcą udowodnić, ja rozumiem geopolitykę i tak jak powiedziałem na początku, zastrzegłem się, że to nie jest tak, że my jesteśmy przeciwko w ogóle tej umowie, bo oczywiście lepiej jest handlować, no powiedzmy sobie, z bliższymi nam cywilizacyjnie krajami, demokracjami, jakie są w Ameryce Południowej, mieć dostęp do tych metali ziem rzadkich, które są nam niezbędne dzisiaj do funkcjonowania i lepiej je pozyskiwać z przewidywalnej Ameryki Południowej, niż uzależniać się od Chin. Już raz się uzależniliśmy od jednego kraju, oczywiście mam na myśli Rosję, jeśli chodzi o tak, gaz, ropę, tak.
No pamiętam RWPG. <laughs> Albo wcześniej.
Dzisiaj jesteśmy niezwykle uzależnieni od Chin. I oczywiste jest to, że lepiej mieć tą umowę o wolnym handlu z krajami Ameryki Południowej, gdzie już Chińczycy są,
I to bardzo mocno.
i są bardzo mocno. Ale jednak cały czas będę podkreślał, że musi się to odbywać na uczciwych zasadach. Dlaczego tak prą do tego? No, na to nakłada się też element tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, administracji pana prezydenta Trumpa, która nakłada cła na towary pochodzące z Unii Europejskiej, także pochodzące z Polski, tak? Więc zwolennicy mówią, no dobrze, no to musimy szukać innych rynków, jeśli
Czyli nowy, chodzi o ten rynek, wielki rynek konsumentów?
Jeśli nam się Ameryka zamyka, tak? Także w Narodowej Strategii Bezpieczeństwa, która się ostatnio ukazała, amerykańskiej, jest wprost napisane, może nie wprost napisane, że trzeba sabotować umowę o wolnym handlu między Unią Europejską a krajami Mercosur, ale nie jest ona do końca przez tą administrację amerykańską dobrze widziana, no bo jednak Amerykanie tą Amerykę Południową traktują jako swoją strefę wpływów, mówiąc tak kolokwialnie, i nie są tacy chętni, żeby wpuszczać tam nowego kota, Europejczyków.
Mhm. Dokładnie tak. Nowego kota.
Natomiast
Znaczy, przepraszam, Europejczycy tam byli już od dawna. <laughs>
to już tak, chyba wcześniej niż Amerykanie.
To tak mi się wydaje.
Natomiast no, wiele gałęzi przemysłów widzi szansę. Mówi się często o automotywie. Ja bym był ostrożny, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o to. Ja bym chciał zobaczyć, jak ten automotive sobie to policzył, że jednak będzie odnosił sukcesy na tamtym rynku, no bo prosta logika. Tam dzisiaj już są Chińczycy. Też są chińskie samochody.
I to bardzo mocno, bo kiedyś miałem okazję być w Chile kilka dobrych lat temu.
Mhm.
Już wtedy mnóstwo pojazdów marki, chińskich marek jeździło po ulicach Santiago. I tego już się nie wytnie.
Ale niech pan redaktor zobaczy. Mamy też oferowane chińskie samochody tutaj w Europie, także w Polsce. One są bardzo często 30-40% tańsze niż te marek europejskich. Ta sama sytuacja jest w Ameryce Południowej. I teraz trzeba sobie zadać proste pytanie.
Dokładnie tak.
No, jeśli ten przysłowiowy niemiecki samochód, już nie będziemy wskazywać marki, przysłowiowy niemiecki samochód ma odnosić tam sukces, a jest także tam te 30-40% droższy od tego chińskiego, przy mniejszej sile nabywczej pieniądza obywateli Ameryki Południowej niż tutaj w Europie, co jest oczywiste, w jaki sposób mamy namówić tego Brazylijczyka, Argentyńczyka, Paragwajczyka, Boliwijczyka do tego, żeby wybrał niemiecki samochód, jeśli chiński jest 30-40% tańszy?
Dla ludu.
W Europie widać, co się dzieje, co w Polsce się dzieje, jak rośnie sprzedaż chińskich samochodów. Jest prosta rzecz. Żeby można było tam konkurować na tamtym rynku, trzeba zejść z kosztów produkcji takiego samochodu.
Dokładnie.
I co w takim razie muszą zrobić szefowie tych firm produkujących europejskie marki? Proste. Przenieść produkcję tam.
Produkcję, no tak, tak, oczywiście.
Bo tam nie będą mieli tych wszystkich wymogów związanych środowiskowych, ETS-u, tak, koszty transportu, kwestia związana, mniejsze koszty pracy są tam i tak dalej, i tak dalej.
Koszty transportu, pracy, tak.
I żeby się nie okazało, że automotive na tym zarobi, znaczy koncerny samochodowe na tym zarobią, bo wyprowadzą tam produkcję, zmniejszą koszty, oczywiście będą wtedy konkurencyjni w stosunku do tych chińskich samochodów na tamtym rynku. Tutaj do Europy nam przywiozą te samochody też, tam wyprodukowane, taniej, bo nie będzie żadnych stawek celnych, więc będzie tylko koszt transportu tego samochodu, co nie oznacza, że ten samochód tu będzie w Europie oferowany po kosztach produkcji tamtej, bo wiemy obaj, że ktoś, kto oferuje jakiś produkt, to nie liczy kosztów produkcji, tylko liczy, ile konsument jest w stanie za niego zapłacić.
Dopłaci, tak.
I się może okazać, Że ten automotive świetnie na tym zarobi. Tylko że miejsca pracy wysoko wyspecjalizowane powędrują nam do Ameryki Południowej. Więc takim osobom jak ja zależy przede wszystkim na tym, żeby ta umowa była uczciwa. No i tak jak powiedziałem na początku, nie może być sytuacji, w której na starcie, kiedy ta umowa miałaby wejść w życie, jedni będą już liczyć zyski, a drudzy straty. Bo jeszcze wrócę do kwestii rolnictwa, bo to też nie jest tak, że tylko rolnicy są przeciwko tej umowie, ale my jako Polska jesteśmy w szczególnej sytuacji. Dla nas jest to zagrożenie, dlatego że
No właśnie, jakie zagrożenia dla polskich rolników są?
już mówię, to nie jest tak, że nas tu w Polsce zaleją produkty z krajów Mercosur. To tak nie będzie, to tak nie działa.
Nie zaczniemy wszyscy jeść argentyńskiej wołowiny masowo.
Nie, nie. Ona już jest, już ją można kupić, tak, tylko jest bardzo droga.
Tylko jest bardzo droga.
Na pewno byłaby tańsza, tak? Ale to nie o to chodzi. My świetnie zarabiamy na eksporcie polskiej żywności, wysokiej jakości, która jest naszym takim wyspecjalizowanym produktem marketingowym poza granicami Rzeczpospolitej Polskiej. My co roku zarabiamy, znaczy odwołam się do poprzedniego roku 2024, zarobiliśmy na eksporcie polskiej żywności ponad 50 miliardów euro. Ponad 200 miliardów złotych zarobiliśmy na eksporcie naszej polskiej żywności. Tylko trzeba wiedzieć, że 70% z tego całego eksportu żywności, z tych ponad 200 miliardów, myśmy zarobili na rynku europejskim. 70% tego naszego eksportu wysyłamy na rynek europejski, szczególnie do Europy Zachodniej. I teraz zagrożenie jest takie, że jeśli tam napłyną produkty tańsze z Ameryki Południowej, to zaczną wypychać nasze produkty i my po prostu tutaj utoniemy pod ilością tej nadprodukcji, na której do tej pory świetnie zarabialiśmy. Musielibyśmy szukać nowych rynków, co jest oczywiście możliwe. Minister Krajewski miał ostatnio sukcesy, jeśli chodzi o Chiny, ale no jednak wszyscy patrzą na świecie na ten rynek europejski jako na rynek premium. I my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nas z tego rynku po prostu wypchnięto.
No dobrze, to są skomplikowane sprawy. A kiedy możemy spodziewać się podpisania umowy?
Skomplikowane. O, na to pytanie nikt nie potrafi <laughs> odpowiedzieć, bo wszyscy już byli przekonani, że nastąpi to podpisanie w grudniu. Ono nie nastąpiło. Teraz jest próba, żeby nastąpiło to w styczniu. Zobaczymy. No, wciąż walczymy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Znaczy, my pracujemy na trzech scenariuszach, ponieważ są środowiska polityczne w tym kraju, które krzyczą absolutnie nie Mercosurowi, w ogóle na nic nie można się zgadzać, nie można też zgadzać się na klauzulę bezpieczeństwa. No to jest dziecinada, powiem.
To jest brak odpowiedzialności, bo jeśli miałaby ta umowa wejść w życie, to ona musi mieć jakieś klauzule bezpieczeństwa, które będą chroniły naszych rolników. Więc mamy trzy scenariusze, nad którymi pracujemy. Pierwszy to taki, w którym próbujemy w tej wersji tą umowę zablokować i znaleźć mniejszość blokującą. Drugi to jest ten wniosek, którego jestem współautorem do Trybunału Sprawiedliwości, o którym mówiłem, już się nie będę powtarzał. I trzeci, gdyby umowa miała wejść w życie, to muszą być skuteczne, mocne klauzule bezpieczeństwa, mechanizmy bezpieczeństwa dające pewność polskim i europejskim rolnikom, że będą w stanie zwyczajnie konkurować z rolnikami z Brazylii czy z Argentyny.
A czy pan wierzy, że te klauzule bezpieczeństwa, te bezpieczniki w ogóle zadziałają? Bo przy tak ogromnej masie importu żywności z krajów Mercosur jesteśmy w stanie sprawdzić, nawet wyrywkowo, te pestycydy, te antybiotyki, które tam mogą się znajdować.
Uważam, że jesteśmy, bo udało nam się to z Ukrainą. Udowodniliśmy w tej koalicji, pamięta pan z pewnością, nasi widzowie z pewnością pamiętają, co się działo w 2022, 2023, kiedy był ten niekontrolowany napływ produktów rolnych z Ukrainy.
Mhm.
Były masowe protesty rolników na przełomie 23-24 roku. Byłem na tych protestach tutaj w województwie lubelskim, spotykałem się.
I nieudolny minister rolnictwa z poprzedniego rządu, który do tego dopuścił.
Tak, oczywiście dopuścili to wszystko, wpuścili to na nasz rynek, zdestabilizowało to nasz rynek, udało nam się to ustabilizować, udało nam się doprowadzić do sytuacji, gdzie ten handel z Ukrainą produktami rolnymi został uspokojony, ustabilizowany.
Trzeba sobie jasno powiedzieć. Ale wie pan, że Ukraina to jest taka bomba z opóźnionym zapłonem?
To zależy. To zależy, dlatego że na przykład w tych nowych zasadach handlu z Ukrainą właśnie udało się wpisać tą wzajemność produkcji, że oni jednak muszą stosować te same zasady i warunki produkcji, co tutaj na terenie Unii Europejskiej. Wie pan, ja generalnie rzecz biorąc uważam i na razie jestem w mniejszości i niektórzy uważają, że to jest kontrowersyjne to, co mówię. Ja uważam, że dzisiaj już trzeba byłoby myśleć, i nawet nie tylko myśleć, robić, przygotowywać się do wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej, bo moim zdaniem Ukraina wcześniej czy później do tej Unii wejdzie. Uważam, że musi przejść cały proces negocjacji. Tu nie można robić nic absolutnie na skróty. Tak jak myśmy przechodzili cały proces, Węgrzy czy kraje bałtyckie, tu nie można robić niczego na skróty, ale jednak przyjdzie taki dzień, kiedy Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej i my musimy być na to przygotowani i musimy umieć wykorzystać ten moment, szczególnie my tutaj w województwie lubelskim, w województwie podkarpackim, które graniczą z Ukrainą, bo zwrócę uwagę na to, co się zdarzyło chociażby w Niemczech, gdy weszliśmy do Unii Europejskiej. Czy wschodnie Niemcy wykorzystały moment wejścia Polski do Unii Europejskiej? Wschodnie Niemcy nie wykorzystały, zachodnie Niemcy tak.
Nie.
Ale wschodnie Niemcy w żaden sposób nie były na to przygotowane. I my dzisiaj, także w kontekście tym rolniczym, musimy tutaj się do tego przygotować. I wie pan, jak rozmawiam tu z rolnikami, oni mają naprawdę już dzisiaj szerokie horyzonty.
Nie wątpię, to są.
Oni wiedzą, że dzisiaj przede wszystkim zarabia się na przetworzonym produkcie. Nie na tym ziemniaku, nie na tym buraku, tylko zarabia się na przetworzonym produkcie. Nie na jabłku jako jabłku, tylko na koncentracie, na soku i tak dalej, i tak dalej. Więc no ja uważam, że powinniśmy się na to wejście Ukrainy do Unii Europejskiej przygotować, na to, żebyśmy jednak odbierali od nich te produkty, tu przetwarzali i dopiero dalej sprzedawali.
I przetwarzali? Czyli co? Idea spółdzielni?
Też grup producenckich, tak, trzeba wrócić do umiejętności zorganizowania się, co jest ogromnym deficytem wśród polskich rolników.
Niestety tak.
Mówię o tym na każdym spotkaniu, mówię im o tym szczerze. Oni też mają tego świadomość, ale nie chciałbym jakoś stygmatyzować rolników, bo to dotyczy także przedsiębiorców. Przedsiębiorcy też są słabo w Polsce zorganizowani wbrew pozorom. Zawsze podaję ten przykład, upraszczam go, że milion niemieckich przedsiębiorców jest zrzeszonych, a tak naprawdę jakby ktoś dzisiaj założył takie stowarzyszenie przedsiębiorców niezrzeszonych, jakbyśmy we dwóch chcieli zrobić, to mielibyśmy największą organizację przedsiębiorców w Polsce. Gdybyśmy ją nazwali Organizacja Niezrzeszonych Przedsiębiorców, to mielibyśmy ponad milion członków. Takiej ilości członków nie ma żadne stowarzyszenie przedsiębiorców. Niemcy są doskonale zorganizowani w kilkudziesięciu izbach przemysłowo-handlowych. To u nich działa perfekcyjnie. Generalnie rzecz biorąc uważam, że my przegrywamy ten element konkurencyjności, bo generalnie, co do zasady, no Polska odnosi sukces, polscy przedsiębiorcy odnoszą sukces. Nie tylko tu, ale także na arenie międzynarodowej. Na to jest mnóstwo dowodów. Ale uważam, że mogliby naprawdę odnosić jeszcze większe sukcesy, gdyby byli lepiej zorganizowani. Także to nie jest kwestia tylko rolników. Mamy taki deficyt u nas w Polsce po 1989 roku jakiegoś braku chęci do takiej wspólnej pracy. Nie w każdym, nie chcę generalizować tego, ale no widzę tutaj deficyt, który można byłoby poprawić. Może w tym nadchodzącym 2026 roku się uda.
No właśnie, no i może tym akcentem zakończmy, panie pośle, naszą rozmowę, mając nadzieję, że w przyszłym roku i rolnicy, i przedsiębiorcy będą bardziej, lepiej i skuteczniej zorganizowani.
A ja, jeśli pan pozwoli, to na 2026 rok chciałbym życzyć wszystkim widzom, czytelnikom, widzom Dziennika Wschodniego, ale także wszystkim mieszkańcom województwa lubelskiego takiego spokoju w 2026 roku, bo to jest chyba nam wszystkim potrzebne, ale przede wszystkim tego, żebyście byli Państwo szczęśliwi i najlepsze życzenia dla całej redakcji Dziennika Wschodniego.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Ja się do tych życzeń oczywiście przyłączam. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Paweł Puzio, Dzień Wschodzi, Dziennik Wschodni.